Wszystkich pierwszy raz Wielkanoc jazdy motocyklem. Będzie to jazda krótka, <laughs> ponieważ jadę do domu z pracy po nocy. No ale zawsze to coś. Będzie też to pierwszy test kamerki. No to lecimy. O, czekajcie. A, jeszcze nie kuferka sobie nie zamknąłem. O. No i to tak. Gadanie na razie jest z mikrofonu, z telefonu komórkowego. Po prostu kamera jest. Oj, brakuje tej jazdy. W tamtym roku o tej porze jechałem na... No nie no, po świętach zaraz jechałem na Rosję. A mocowo jest różnica. O, jest. Przesiąść się z FZ6 na tego CBR-a. Jest, jest. Plan jest taki, przejedziemy się kawałek po Krakowie do mojego garażu, gdzie jadę zawieźć motor. Wiadomo, jest koronawirus, więc się teraz nie jeździ. Sobie otworzę. Puściutko jest na drodze, to polecimy szybciutko. To jest jeszcze kręcone w nowym kasku, więc nie jestem tak nieprzyzwyczajony. No to lecimy.
Nie no, CBR chodzi, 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 jest. Dobrze się mi nim jeździ. Zobaczcie, jak pusto. Opolska to jest główna obwodnica tutaj łącząca wschodnią część Krakowa z północną. Wioletówka za 4 jest puściutko. Dlatego też łatwo o mandat, bo teraz jak cię upolują, to... A też szkoda szybko jechać, ponieważ tej jazdy nie jest za dużo. Ale obiecuję sobie, że po tej kwarantannie od razu 3 dni, bo kończę pracę, mam 3 dni wolnego. O, witaj. Nie widział. Kończę kwarantannę i jedziemy nad morze. Dobrze, że sobie polarkę założyłem, bo jeszcze tak z rana jest chłodno. Wstawiłem zdjęcie na Facebooka z przygotowań do jazdy. Napisałem, że 1,5 godziny przygotowania na 8 minut jeżdżenia, więc to i dostałem od razu zapytanie, a po co mi te kufry? No, te kufry mi po to, że w jednym mam laptopa, torbę z dokumentami, a w drugim mam jedzenie, buty na przebranie, takie bzdury, na co mam tam sobie przygotować, coś zrobić z nimi. A, wciśniemy się. Nie mogę się przyzwyczaić do tego, że CBR jest bardziej twardszy niż Fazer. Fazer czasem miał te takie swoje odboki, czyli to takie, jak dodałem gazu, przyhamowałem, to tak odrzuciło. On jest twardy skurczybyk. I tutaj wszystkie dziury, wszystkie jakieś takie ujęcia dodania gazu czuć. Ale ogólnie dobrze mi się jeździ. Z pozycją myślałem, że na początku będzie ciężko, ale coraz bardziej się przyzwyczajam. Nie mogę się przyzwyczaić do tego, że jeżdżę w zwykłych spodniach na razie. I kurde wieje mi w dupę. I czuję, że mam dupę na wierzchu, bo <laughs> też mi się troszkę przytyło. Przez to. Czekaj, wyprzedzimy SJ.
Nie no, sprzęt jedzie, no ten CBR 1100XX był dobrym strzałem. Sprzęt ma potencjał. Czuję, że na autobanie czy gdzieś na autostradach zrobi swoją robotę przy takich większych, dłuższych trasach. O to mi chodziło, bo w większości jeżdżę na większych trasach. Jadę docelowo na przykład, nie wiem, załóżmy 1200 km, 1200 km albo 2000 prosto i na miejscu już później jazda. CBR łączy właśnie chyba te dwie rzeczy, takie sportową turystykę, to co ma Hajka i Zygzak 1400. Ale jest wiadomo 2-3 razy tańszy, bo też nie ma co mówić. Jest to 2001 rok. Już te swoje takie objawy starości ma. No ale jest sprawny, no jest sprawny. Nie jest najpiękniejszy na świecie, ale jest sprawny. Owiewki nie są porysowane, więc to i tak robi w motocyklach takich sportowych robi robotę. Będziemy się musieli pożegnać, panowie i panie, już. Dzięki, że byliście na pierwszym moim filmiku z jazdy motocyklem. Jeśli wam się podobało, to zostawcie łapkę. Jeśli wam się nie podobało, zostawcie łapkę w dół i subskrybujcie mój kanał. Ja już dojeżdżam do garaży. No to wesołych świąt!
Jeśli spodobał Ci się mój kanał, to kliknij subskrybuj. A film oceń łapką w górę lub w dół. Pozdrawiam, Tomasz Freedom.